Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym zaprezentować maszynę, która stoi za mną. Jest to pilarka formatowa firmy AXMINSTER o nazwie MJ12 1600 z serii Trade. Zapraszam na film. Na początek może powiem, co oznacza liczba 1600. Jest to wymiar stołu tego wózka jezdnego. On ma 1600 mm. Oraz co oznacza seria Trade. Jest to seria maszyn przeznaczona do pracy wielogodzinnej, codziennej, czyli profesjonalnej. Skoro jesteśmy już z tej strony, może opowiem na początek o tym, co tutaj widzimy. Maszyna w takim stanie, jak ją teraz widzicie, jest dostarczana przez producenta. Nie ma tutaj żadnych dodatkowych elementów, które trzeba by było dokupować. Ewentualnie można by było z czegoś zrezygnować. Na początek tarcza. Maksymalna średnica tarczy to 315 mm, wysokość cięcia 100 mm. Do tego podcinak. Silnik jest zintegrowany. Niestety nie ma dwóch silników do podcinaka i do samej pilarki. Działa to jednocześnie. Do tego odciąg, który jest zintegrowany też z odciągiem tym głównym, który jest połączony przy samej maszynie. Powiem szczerze, rozwiązanie odciągu w tej maszynie to jest generalnie katastrofa. Później pokażę w środku, spróbuję pokazać, jak to wygląda. To jest jedyny jakby taki większy minus tej maszyny, na który trzeba zwrócić uwagę i prawdopodobnie trzeba to przerobić. Nie wiem, dlaczego producent akurat takie rozwiązania wybrał, no ale tak jest. Co dalej? Widzimy tutaj przykładnicę do wózka, ale może jeszcze o samym wózku formatowym. Tu widzimy 1600 mm wózka, na którym możemy oczywiście rozcinać większe płyty, w zależności od tego, jaki mamy, nie wiem, czy kogoś do pomocy, czy nie, czy używamy rolek. Ja tutaj rozcinałem duże formaty, małe, długie, nie było żadnych problemów. Oczywiście musiałem posiłkować się rolkami albo czyjąś pomocą. W samym wózku mamy kilka rowków teowych, czyli jeden tutaj główny pośrodku do mocowania tej przykładnicy regulowanej. Tutaj jest skala od 45 do 0 i kolejne 45 minus 45 stopni. Tutaj mamy blokadę.
która, żeby wózek nam się nie ruszył. Blokadę odblokowujemy. Rączka do... Czasami ona przeszkadza przy rozcinaniu czegoś, no ale to trzeba się po prostu nauczyć obchodzić z tą maszyną. Z tej strony mamy pochylanie tarczy, pionowanie od 0, czyli od 90 stopni do 45. Zacisk mimośrodowy, tutaj regulujemy wysokość, góra, dół, oczywiście lewo, prawo i docisk mimośród. Cały, to może pokażę to bliżej. Jeżeli chodzi o tą przykładnicę, tutaj odblokowujemy, ustawiamy kąt. Oczywiście w momencie, kiedy ją wkładamy, ona, może sobie tu zablokujemy. No. Kiedy ją wkładamy w rowek teowy, tutaj jest specjalna śruba, która blokuje nam, ogranicza głębokość. Do tego ustawiamy, dajmy na to, możemy ustawić 45 stopni w tą stronę, blokujemy i oczywiście możemy sobie tutaj przesunąć tą przykładnicę. No i w zasadzie ta przykładnica gotowa do pracy. Jest gotowa do pracy. Tutaj mamy kolejną przykładnicę równoległą. Działa ona jak standardowa przykładnica, tu nie będę się za dużo rozwodził. Jest do tego skala, ona jest obniżona, regulowana poprzez odkręcenie kilku śrub. Można ją wtedy doregulować w lewo, prawo. Co dalej? Samą przykładnicę możemy zmienić jej położenie z takiej na taką, powiedzmy. Dociskamy. Tu dociskamy, przykładnica już nam się nie ma prawa ruszyć. Do tego jest mikroregulacja, którą ustawiamy podnosząc tą wajchę i przekręcając do przodu bądź do tyłu. Jest to fajne rozwiązanie, ponieważ można dokładnie ustawić samą przykładnicę. Co dalej? Może jeszcze o przykładnicy. Przykładnica jest zintegrowana z tym prętem, który też jest zintegrowany z całą maszyną, łącznie ze wszystkimi stołami. Ponieważ tutaj mamy tak, blat z żeliwa szarego jako pierwszy, zintegrowany bezpośrednio z maszyną, na którym jest podwieszone serce tej pilarki. Do tego blat dodatkowy, też z żeliwa szarego i blaszany dodatkowy blat Łącznie, może tutaj mogę powiedzieć, wymiar tych blatów to jest 124 cm w tą stronę. Praktycznie przy tym ułożeniu przykładnicy możemy wykorzystać te 124 cm bądź zdjąć przykładnicę i rozcinać większe formaty z tej strony. Dodatkowo mamy jeszcze jedną rzecz, a mianowicie taką przykładnicę, którą wykorzystujemy przy cięciu z tej strony stołu. Tutaj sobie ustawiam oczywiście kąt, jaki tam nam pasuje. Powiedzmy 60 stopni. Tutaj są takie nacięcia też predefiniowane. Blokujemy i możemy ciąć z tej strony stołu. Jeżeli chodzi jeszcze o odciąg, tu jest ciekawa rzecz. Nie wiem, czy to będzie widać. Kiedy zdejmiemy osłonę, tu mamy takie trzy nacięcia. One w samym klinie. Ten klin ja musiałem przerobić ze względu na to, że on był zbyt wysoko. Nie można było przeciąć materiału na po prostu większego materiału wzdłuż czy w poprzek. Musiałem go trochę obniżyć, żeby był niżej niż tarcza, bądź równo z tarczą. Ale wracając do tych otworów. Te otwory służą do mocowania tego odciągu. Ten odciąg, dlaczego one są różne? Ponieważ tu zmieniamy średnicę od 254 najmniejsza tarcza do 315 największa. Tak samo jeżeli chodzi o podcinak. Jeżeli zamontujemy podcinak, automatycznie też musimy założyć tą osłonę w ten sposób, żeby nam zbierała wióry oraz żeby też nas chroniła. Wracając jeszcze na moment do samego stołu formatowego. Co tutaj mamy? Tutaj mamy pokrętła, które śruby Phillipsa, które możemy po zluzowaniu możemy stół przesunąć do tyłu bądź do przodu. Oczywiście musimy odkręcić.
Odkręcić tą przykładnicę, ona musi być tutaj luźno. Wtedy możemy przesuwać ten stolik dodatkowy. Jest to dosyć ciężki element, dlatego musi być on, ale tutaj leciutko chodzi. Po prostu te śruby trzeba trochę mocniej odkręcić. Ok. I pojawia nam się przykładnica kolejna. Ta przykładnica również posiada skalę. To jest super rozwiązanie, natomiast za każdym razem, kiedy przestawimy ją, musimy skalibrować, bądź już wiemy, jak dokładnie skalibrować ją do tarczy samej pilarskiej. Tutaj producent podaje, że szerokość materiału, który możemy rozcinać, to jest 270 cm. Natomiast no, możemy rozcinać dłuższe formaty, jeżeli, nie wiem, wspomożemy się czyjąś pomocą. Regulacja czy montaż bądź zmiana tej przykładnicy odbywa się poprzez odkręcenie tutaj jednej nakrętki, tutaj kolejnej i wtedy możemy ją przesuwać w tym zakresie. Tutaj oczywiście mamy jeszcze skalę, dwie skale, jedną skalę do ustawiania przy tej pozycji, gdzie śruba zostaje, jakby oś zostaje z tej strony, możemy to przełożyć z tej strony, wykorzystujemy wtedy drugą skalę od 0 do 45 stopni i od 0 do minus 45 stopni. Z tym sobie wrócimy. Tutaj nam się też pojawia, to też warto wspomnieć, ogranicznik kąta 90 stopni względem tarczy. Z drugiej strony jest to samo, w zależności od tego, czy przykładnicę mamy z tej strony, czy z tej strony. Ja z reguły używam z tej strony. To sobie zablokujemy. Chociaż nie, tu jeszcze mogę powiedzieć o jednej rzeczy. Tylko że to będę musiał trochę sobie przesunąć, ponieważ tu jest jeszcze dodatkowy element.
Tym dodatkowym elementem jest taka oto przykładnica. Nie wiem do końca, jak to się nazywa, ale przyjmijmy, że to jest przykładnica. Montujemy ją tutaj. Tutaj opieramy materiał w czasie rozcinania wzdłużnego, przy brzegowaniu na przykład. Co dalej z tej strony tu mogę pokazać? W zasadzie to by było chyba wszystko. Jeszcze jest tutaj dodatkowy stolik odbiorczy. Do tego rolka, która, nie wiem, czy tu widać, rolka, która pomaga przy ustawianiu, przesuwaniu materiału lewo-prawo do tarczy bądź od tarczy, która też oczywiście jest regulowana. Do tego ta przykładnica posiada taki stop block, czyli możemy sobie ustawić wymiar i docinać na poszczególne długości, na przykład jedną długość wielokrotnie ją powtarzać. Do tego tu jeszcze mamy, tu musiał pokazać to. Tutaj odblokowujemy dalszą część. Możemy tutaj uzyskać do metra dodatkowego. I oczywiście nie możemy zastosować tego stop bloka na tej części, natomiast takie długie odcinki z reguły się docina, jeżeli chodzi o cięcie poprzeczne na ukośnicy. Zamykamy. Jakby od przodu maszyny pojawiają nam się włącznik, wyłącznik, super rozwiązanie, szybka reakcja, gdy coś by się miało dziać. Popychacz, trochę niefortunnym miejscu, ale jest. Do tego pochylenie tarczy, przepraszam, pochylenie tarczy, podnoszenie tarczy. Trochę jest to dziwnie rozwiązane, ponieważ zawsze się mylę, ponieważ tutaj mamy skalę pochylania tarczy, tutaj <laughs> mamy podnoszenie i opuszczanie tarczy w górę. Niestety dużym minusem tej maszyny jest to okienko, które tak do końca nie wiadomo, w którym miejscu jest tutaj jaki stopień. Dlatego przy kalibracji jeszcze tego nie zrobiłem, ale przy kalibracji należy ustawić indywidualnie według przymiaru kąt tarczy i wtedy zamarkować to miejsce, żeby ono było czytelne. W tej chwili jest to nieczytelne, ponieważ to okienko praktycznie jest, nie ma tam żadnego znaku, który byłby widoczny.
Jeżeli chodzi o tył maszyny, pokazuje nam się w zasadzie odciąg, takie wsporniki do stołu, do wózka. No i to w zasadzie wszystko, odciąg 100 mm i 50 mm dochodzący do góry nad tarczą. Jeżeli chodzi o zmianę tarczy, jest to w zasadzie banalnie proste, trochę bardziej skomplikowane niż w innych maszynach. Już mówię, o co chodzi. Tu musimy odkręcić dwie śruby, czy dwa wkręty. Tu jest jedna, przesuwamy stół, odkręcamy drugą. Wtedy możemy wyjąć ten cały element zabezpieczający. Ja tej maszyny w ogóle nie czyściłem, dlatego widać, że jeszcze pełno wiórów jest. Właśnie a propos tego słabego odciągu. Co dalej? Może z tej strony trochę niewygodnie będzie, ale spróbujemy to zrobić. Producent dostarcza nam taki oto trzpień, który jest jakby kluczem do zablokowania tarczy. Jest to rozwiązanie dosyć słabe, ponieważ działa ono tylko w przypadku podcinaka, gdzie tutaj wkładamy i blokujemy wtedy, blokujemy, tu mamy taki otworek, blokujemy sobie ten trzpień i wtedy możemy odkręcać tą śrubę. Natomiast w przypadku tarczy jest to samo rozwiązanie, natomiast ono specjalnie chce działać. Jakieś są dziwne tutaj ustawienia, trochę nieprzemyślany ten temat. Dlatego ja niestety muszę posiłkować się innym rozwiązaniem. Jest to rozwiązanie nieprofesjonalne, nie stosujcie tego w domu czy w swoim warsztacie. Odkręcamy tarczę. Wyjmujemy tarczę. No i co dalej? Ujawnia nam się, to muszę pokazać z bliska.
Nie wiem, czy to będzie widać. To jest mniej więcej po 100 metrach rozciętych desek. I teraz pokażę. Nie wiem, czy to raczej tutaj nie zobaczymy tego. Tam jest bardzo małej średnicy otwór w tej osłonie na dole, co sprawia, że po prostu ten odciąg nie działa tak jak trzeba. Dodatkowo tutaj mamy dosyć dużą szczelinę w tym miejscu i jeżeli docinamy coś małego, to po prostu to wpada i zapycha ten odciąg kompletnie. Dlatego tam się na dole tworzą całe sterty wiórów i niestety muszę ten odciąg przerobić. Jeszcze się nie zastanawiałem jak, ale no, na pewno muszę to zrobić. Ok, tutaj nam się też ujawnia trzpień do samego podcinaka. On jest, tak jak mówiłem, zintegrowany, jak widać, zintegrowany z głównym silnikiem. Pojawiają nam się też paski klinowe. Cała ta maszyna wymaga czyszczenia. Tutaj mamy też śrubę, gdzie mocujemy, jest zamocowana taka nakrętka do regulacji kąta pochylenia tarczy, do regulowania ewentualnego. No dobra, co tutaj dalej? Oczywiście, żeby dostać się do maszyny samej, do silnika, musimy odkręcić tutaj ten cały bok. Ja już tego nie będę robił. Tutaj widzimy ożebrowanie samego blatu żeliwnego. Jeżeli chodzi o sam silnik, samo serce maszyny, jest to silnik o mocy 2,6 kW zasilany prądem 230 V. Zresztą jak wszystkie maszyny w moim warsztacie. Myślę, że to już wszystko na ten temat. Nie wiem, co tu jeszcze więcej mógłbym powiedzieć. Może kilka plusów w podsumowaniu. Plusy są takie, że maszyna jest stosunkowo niedroga, zrobiona z bardzo dobrych materiałów. Wygodnie się na niej pracuje po rzetelnej, sumiennej kalibracji. Spełnia wszystkie moje wymagania, które chciałbym, jeżeli chodzi o plusy. Jeżeli chodzi o minusy, dużym minusem jest oczywiście ten odciąg, o którym mówiłem.
No i co jeszcze? No w zasadzie to chyba wszystko. Całą maszynę złożyłem w ciągu 2 godzin od momentu, kiedy ona przyszła w wielkiej skrzyni. Także nie było problemu. Zapraszam na stronę producenta, jeżeli ktoś chciałby, byłby zainteresowany. Ja szukałem na różnych stronach internetowych jakiejś informacji na temat tej maszyny. Niestety tych informacji jest bardzo mało. Dlatego wydaje mi się, że to będzie pierwszy film w ogóle na YouTube, który będzie mówił o tej pilarce. Na tym dziękuję Wam. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Zapraszam do subskrybowania, do polubienia filmów. Nie zapominajcie o tym, to też jest ważne dla nas, youtuberów. Dla Was zresztą być może w przyszłości też. Także dziękuję Wam jeszcze raz. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!